Młodzi z zagranicy będą już obecni w naszym kraju na tak zwanym etapie Dni w diecezjach od 20 do 25 lipca 2016 roku, a więc od środy do poniedziałku prawie 300 tysięcy młodych z całego świata spędzi już taki etap wstępny na terenie całego kraju we wszystkich polskich diecezjach. Natomiast od 25 lipca rozpocznie się czas przyjeżdżania tych grup już w miejsce wydarzeń centralnych do samego Krakowa.
Zdecydowanie Światowe Dni Młodzieży to wydarzenie nieporównywalne do jakiegokolwiek wydarzenia sportowego czy kulturalnego. Tak jak powiedział ksiądz Grzegorz, gromadzi młodzież z prawie 200 krajów świata. Z tylu krajów uczestniczyli pielgrzymi w poprzednich edycjach Światowych Dni Młodzieży i podobnej liczby spodziewamy się w Polsce. Z niektórych krajów są to bardzo liczne grupy pielgrzymów, więc jest to wydarzenie rzeczywiście o charakterze narodowym, bo przygotowują się młodzi ze wszystkich diecezji, młodzi ze wszystkich większych miast czy regionów. Tak jest na przykład we Włoszech, skąd spodziewamy się ponad 100-tysięcznej grupy pielgrzymów. Ale oczywiście są też kraje, dla których wydelegowanie młodzieży na Światowe Dni Młodzieży to jest wielkie wyzwanie. Na przykład Wyspa Wielkanocna, z której planuje przyjechać 12 osób, czy Republika Środkowej Afryki, skąd misjonarze chcą przygotować grupę 70 młodych ludzi. Ale także dla tych krajów, z których pozornie przyjeżdża niewielu młodych ludzi, to jest tak naprawdę wydarzenie o wielkim znaczeniu, o znaczeniu ogólnokrajowym. W tej perspektywie widzimy, że w tej chwili Polska jest naprawdę w centrum uwagi całego Kościoła Powszechnego i to nas bardzo cieszy.
26 lipca we wtorek nastąpi uroczysta inauguracja 31. Światowych Dni Młodzieży. Wydarzenia centralne są to takie wydarzenia, w których biorą udział w jednym miejscu wszyscy uczestnicy. Drugą kategorią spotkań w ramach Światowego Dnia Młodzieży są spotkania w grupach językowych i mają one przede wszystkim charakter katechez głoszonych przez biskupów z całego świata. Spotkania w grupach językowych, co to oznacza dla nas organizatorów? Że powinniśmy przygotować około 300 miejsc na tego typu spotkania równolegle. To będą na pewno wszystkie kościoły, kaplice, obiekty sakralne w Krakowie i w okolicy, ale również obiekty cywilne, Łącznie z największymi obiektami Krakowa, którymi są Arena Krakowska oraz dwa stadiony Cracovii i Wisły. Także pomniejsze sale sportowe i różne aule chcemy na ten cel przeznaczyć. Na chwilę obecną planujemy, że te katechezy będą odbywać się w 34 różnych językach.
Jak wspominał ksiądz Grzegorz, młodzi zanim przyjadą do Krakowa, przyjadą do polskich diecezji. 40 diecezji, czyli wszystkie diecezje poza archidiecezją krakowską, która jest gospodarzem wydarzeń centralnych, przygotowują w tej chwili program Dni w diecezjach. I rzeczywiście pielgrzymi z większości z tych ponad 190 krajów świata chcą przyjechać już na dni w diecezjach. To wiąże się z tym, że oni już w tej chwili kontaktują się z diecezjami, planują swój pobyt. Wiele delegacji przyjeżdża już teraz do Polski, żeby poznać Polskę od strony duchowej, ale żeby też konkretnie poznać gospodarzy, poznać tych, z którymi się spotkają. W swoich krajach przygotowania do Światowych Dni Młodzieży umieszczają tak naprawdę w centrum programów duszpasterskich na obecny rok i na rok przyszły i wielokrotnie zadają pytania o to, jaka jest Polska, nie tylko w wymiarze duchowym, ale też o to, jak młodzi ludzie żyją, jaka jest polska kultura, polska historia. I rzeczywiście to jest przedmiotem zainteresowania w tych wszystkich krajach, z których pielgrzymi szykują się na przyjazd do Polski. Nas w tej chwili odwiedziło już ponad 40 delegacji z 40 krajów świata, praktycznie ze wszystkich kontynentów. To są zarówno kraje europejskie i te kraje, z których spodziewamy się dużych grup pielgrzymów, jak na przykład Włochy, czyli wspomniane już 100 tysięcy młodych ludzi, Francja, skąd wybiera się do nas 60 tysięcy pielgrzymów, kraje, które organizowały poprzednie edycje Światowych Dni Młodzieży, czyli między innymi znowuż Włochy, Francja, ale też Hiszpania. Także te kraje, dla których przygotowanie młodzieży do udziału w tym spotkaniu jest dużym wyzwaniem finansowym i dużym wyzwaniem też logistycznym. Mam na myśli kraje Europy Wschodniej. Spodziewamy się około 30 tysięcy pielgrzymów z krajów Europy Wschodniej. Tych pielgrzymów, dla których przyjazd do Polski to często pierwsze spotkanie z Kościołem powszechnym jako takim.